Cześć, witajcie wszyscy w kolejnej serii odcinków. Tym razem będą to tutoriale związane z tworzeniem gier, takie podstawowe. W jednym z najlepszych według mnie programów do tworzenia gier i innych rzeczy, czyli aplikacji Unity, która jest oczywiście w pełni darmowa, z kilkoma małymi ograniczeniami, jednak nie przeszkadza tutaj w tworzeniu różnych gier i nie tylko. Na początek w tym odcinku, w tym filmiku chciałbym Wam przedstawić sam interfejs. Interfejs jest troszeczkę podobny do e, z racji tego, że kilka tych tutoriali było również tworzonych przez zagranicznych e, ludzi, dlatego też chciałbym Wam zrobić to po polsku. E, na początek to trzeba zwrócić uwagę, e, czyli wszystkie tutaj obiekty, jeżeli chodzi o plik edycji i tak dalej. W pliku możemy tworzyć sceny, czyli takie sceny, które tutaj teraz widzicie. Każda scena może odpowiadać nowej mapie. Zapisywać te sceny, otwierać projekty oraz tworzyć oraz ustawiać nasze tutaj rzeczy. Co też jest ciekawe, w, w tym oczywiście programie możemy tworzyć nie tylko na aplikację na P C, Mac oraz Linuxa, ale możemy także tworzyć na Androida, na BlackBerry, na Windows Store, na Windows Phone osiem, na Google'a, na klienta, na Xboxa, co też jest ciekawe, P S trzy jak widzicie oraz Wii. Także naprawdę, jeżeli ktoś się w tym cykl, ktoś w tym się po prostu zna, po prostu ktoś chciałby tworzyć, to również jak najbardziej może tworzyć również na konsolę, to też jest bardzo ciekawą rzeczą. Ale dobra, jeżeli chodzi o takie tworzenie i edycję tutaj tych obiektów, tutaj możemy sobie edytować. Tutaj możemy sobie również ustawić ustawienie tutaj renderingu tego całego, do którego dojdziemy w przypadku tworzenia już jakichś <clears throat> podstawowych map. Natomiast ja bym chciał jeszcze tutaj Wam przedstawiać assets. Te assetsy to są tak zwane tutaj dodane wszystkie rzeczy, które możemy dodać do naszego świata, czyli różne bloki, drzewa, góry i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możemy tutaj dodać również w tym miejscu. Mam tutaj między innymi również tworzenie, to też jest bardzo fajną rzeczą, możemy tworzyć w kilku językach naraz i oraz je łączyć, czyli JavaScript, C H oraz BuScript. Coś podobnego troszeczkę do Basha. Możemy to również pokazywać w eksploratorze i tutaj importować te właśnie pakiety, czyli te pakiety, które tutaj można naszej gry, czyli na przykład kontroler naszej postaci, oświetlenie, woda, cieniowanie i tak dalej, audio również, to wszystko możemy sobie dodać do tego naszego obszaru. Jeżeli chodzi o assets, tutaj mamy również obiekty gry, do tego, do czego, którego oczywiście dojdziemy. Komponenty, czyli takie dodawanie tutaj specjalnych komponentów, ale czyli tutaj sterowanie naszym obiektem. Przede wszystkim, jeżeli otworzycie sobie za pierwszym razem nasz program, będziecie mieć takiej oto pozycję, czyli default. Ten default troszeczkę jest znośny, jeżeli chodzi o nasze tutaj sterowanie, dlatego ja Wam polecam Od razu na zmianę na dwa by trzy, e, dzięki czemu będziecie mieć troszeczkę lepszy obszar. Ja to sobie wycentruję na e, pewną część, którą jest cube, żebyśmy mogli sobie tutaj przybliżyć. Tu już przykładowo, jak sobie przybliżę do tego tutaj obszaru, zajmiemy się bardzo ważną i podstawową rzeczą w tym naszym interfejsie, czyli sterowanie naszymi obiektami. Przede wszystkim tutaj, jak widzicie, to jest okienko sceny. W scenach oczywiście tutaj dodajemy różne rzeczy, edytujemy nasz terrain, czyli nasz tutaj obszar, w którym będziemy wszystko tworzyć, dodawać drzewek, jak tutaj widzicie, tworzyć góry, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Do czego oczywiście w swoim czasie dojdziemy. I teraz tak, jak tym sterować? Klikając prawym przyciskiem myszy, możemy sobie obracać, w zależności od tego, jak tutaj mamy, czy taki free look. Co też jest ciekawego, strzałkami, może nie strzałkami, ale W A S D, po prostu poruszamy się po naszym obszarze. Q zniżamy się w dół, F zniżamy się do góry. Natomiast rolką bez przytrzymywania możemy po prostu zwiększyć lub przybliżać. Również tak samo trzymając po prostu prawym przyciskiem myszy. Jeżeli chcemy przybliżyć się do jakiegoś obiektu, musimy wybrać sobie tutaj po prostu w hierarchii jakiś tam obiekt i wcisnąć F, trzymając tutaj prawy przycisk myszy, to się wtedy nam przybliży do tego tutaj obiektu. Każdy obiekt w tych tutaj scenach możemy przenosić. Jest tutaj tak zwane są trzy perspektywy X, Y oraz Z. Jak wiadomo, w trzech wymiarach muszą być trzy wymiary, czyli właśnie X, Y, Z. Jak tutaj widzicie, Y to jest w górę, X to jest tutaj, jak widać, no w sumie to jest w górę, to jest w sumie w prawo, i Z to jest w lewo, czyli takie te trzy obszary, chociaż to powinno być tak naprawdę Wam pokazane z tej strony. O, właśnie w takiej formie, gdzie to możemy sobie po prostu sobie przesuwać w górę, w dół, w prawo, w lewo i tak dalej, jak chcemy. To też jest bardzo ważne. W tym tutaj obiekcie możemy również gryźć te tutaj te cztery obszary. Ten obszar jest do przesuwania naszych obiektów względem tutaj osi, względem płaszczyzny. Natomiast ten tutaj przycisk jest tutaj do obracania. Obiekty trzy D mają to do siebie, że możemy je obracać w różnych pozycjach, tak tutaj zresztą widzicie, co jest bardzo ważne do tworzenia różnych tutaj części rzeczy w grach. Dlatego to jest też bardzo ważne. A tutaj natomiast mamy tutaj do takiego zwanego um, poszerzania tych wszystkich obiektów, czyli możemy spłaszczyć, rozszerzyć i tak dalej, tak dalej. To jest bardzo ważna rzecz. Jednak do poruszania się używamy tej tutaj strony oraz po prostu tej łapki do przesuwania się. E, oprócz tego mamy również tutaj wybór sceny, jaką ma być. Wireframe to jest taka po prostu scena pokazana samych tak zwanych szkieletów. No to tak zwane teksturowane, właśnie tak zwany szkielet. E, I tutaj inne. My to będziemy oczywiście korzystać z tego steksturowanych. Tu jest również wyświetlanie, w jakich kolorach ma być, alfa, R G B i tak dalej. To jest też bardzo ważne. Jeżeli tworzymy tutaj obiekty e, światło na przykład, które tutaj na przykład będziecie widzieć e, z tej strony. Postaram się przynajmniej Wam pokazać. E, tutaj jest gdzieś niedaleko światło pokazane, znaczy światło pokazane to jest dodane. E, I według tego tutaj jak widzicie ma ten obszar tak bardzo fajnie oświetlony. Możemy to po prostu sobie włączyć albo wyłączyć. Czyli to jest takie niezależne pokazywanie tego. No i tutaj oczywiście pokazanie tego obszaru i jeżeli mamy audio dodamy, również nam możemy symulować tutaj audio, w którym ten obszarze jest. Dobra, to było na tyle. Jeżeli chodzi o gizmos, to dojdziemy do późniejszych rzeczy. Kolejną tutaj częścią jest oczywiście game. I game to jest po prostu ten obszar, w którym mamy prawdziwą grę oraz nasz priorytet ustawiony na kamerze. Je możemy tutaj ustalić sobie według dowolnego tutaj obszaru. Możemy sobie również tu ustalić standalone, czyli taką, takie rozdzielczość, jaką sobie wybierzemy. To są po prostu rozdzielczości, jakie będą wyświetlane. Możemy sobie również dodać. Natomiast tutaj mamy Maximize on Play. To nam się to zmaksymalizuje na pełny ekran, jeżeli chcemy to włączyć. Tutaj mamy również pokazane ustawienia grafiki i tak dalej, networks, jeżeli takie coś jest. Oczywiście, no i tutaj to gizmo, do którego e, możemy wam, e, mogę Wam po prostu kiedyś powiedzieć. Kolejną rzeczą jest tu hierarchy. W tym miejscu będziemy dodawać różne rzeczy, które będziemy wrzucać do tego głównego obszaru sceny. Do tego dojdziemy w, w kolejnych, w kolejnych przykładach. Kolejną rzeczą tu jest, to jest obiekt projektów oraz asset, czyli tych dodatków. W tym miejscu będziemy również tutaj dodawać te takie części, e, które będą potrzebne na przykład do teksturowania niektórych obiektów. No oczywiście inspektor, który jest najważniejszy, czyli będziemy tutaj modyfikować wszelakie różne rzeczy e, od naszych tutaj części. Troszeczkę mnie rozproszyła wiadomość na Skype'ie, ale już jestem. No i ostatnią tutaj rzecz najważniejsza to jest oczywiście uruchamianie gry. Po wciśnięciu play i kliknięciu w ten obszar włączy nam się dźwięk oraz będziemy mogli sterować tą naszą postacią, którą żeśmy tutaj dodali. Jak widzimy, bardzo fajnie działa. Działa przede wszystkim na starszych również komputerach, więc nie ma z tym problemu. Jest bardzo prosty. To jest taka prosta mapka, którą zrobiłem na szybko. Jak widać, już widać, mamy tutaj dźwięk, mamy tutaj poruszanie się postacią, mamy tutaj jakieś efekty oczywiście świetne. To wszystko bardzo fajnie wygląda. Natomiast jeżeli chcemy to przerwać, to nawet widzicie światło na górze, dajemy, dajemy po prostu play znowu. Natomiast jeżeli chcemy to przerwać, klikamy po prostu pause i wtedy możemy sobie coś tutaj pozmienić. Ale do tego już dojdziemy w kolejnych częściach. I to było takie krótkie, na szybko pokazane Wam podstawy w interfejsie tego. Natomiast jeżeli chodzi o konkretne tutaj rzeczy, to tu przejdziemy już do, po prostu do następnych odcinków. Także dzięki za obejrzenie i do zobaczenia kolejnym razem. Hej!